Więc tak. 3 dni temu biorę taksóweczkę, no nie, wypłacam siano z banku, sprawdzam stan konta. Po tej, jak byłem u tej kurwy z Loch Ness jebanej z warszawskiej, co ważyła 140 kilo, proszę ja ciebie, miała próchnicę na zębach, sprawdzam, kurwa, kolejny numer. Chuj, dzwonię, dzwonię. Nie dzwonię do typiary, siema Julia, jesteś teraz wolna? No, on mówi, wolna jestem, to umów się na konkretną godzinę, do mnie mówi. Ja mówię, dobra, wpadam na 15. Mieszkania 60, Aleja Solidarności 6 w Białymstoku, mieszkania 60. Jadę windą, wysiadam, tam niedużo, drugie piętro. Otwieram jej drzwi, fajna dupa, rude włosy, nie, czerwone, czerwone. Ubrana w sukienkę, wiesz, na szpilkach, nie? Wchodzę do niej do pokoju, rozebrany. Ona mówi, to rozbierz się tutaj, ja zaraz za chwileczkę do ciebie wracam. Leżę na łóżku, ona się kładzie i do gęby bierze faję, kurwa, cała morda śliny była jak chuj, bo czułem takie ciepło na kutasie, nie? I kładę się, ona mi, kurwa, napierdala mi, kurwa, lachę. Bolec mi tak stanął w sekundę, nie? Bolec mi stanął. I chuj, ona bierze gumę do ryja, tak o, paczkę od gumy, rozrywa gumę, nakłada mordą na kutasa gumę i chuj, i się pyta, jak chcesz, klasycznie czy od tyłu? Ja mówię od tyłu. Chuj, ja tam napierdalam, a tam nuta z laptopa Lenovo leci. Jestem do... Jak ta nuta?
Czekaj.
Jestem już dostępna. Klekotały jajca o dupę. Klekotały jajca o dupę normalnie. Kurwa, zapierdolam ją jak dziką świnię. Nagle się zmęczyłem trochę, bo napierdalam ją od tyłu, napierdalam. I myślę sobie, chuj, zmęczony jestem, nie? Mówię, dawaj lodzika zrobisz, nie? Ściąga tą gumę z fleta, robi lachę dalej. Ale 45 minut ruchałem, nie spuściłem się.